Witajcie rodacy. Szukacie już lepszego odkurzacza pionowego? Dreame R dwadzieścia to może być opcja dla Was. Oto jego test. Tak wygląda front opakowania i tu znajdziemy kilka informacji i detali technicznych. Sam sprzęt jest świetnie zabezpieczony na czas transportu. Gruby karton i folia dobrze otula wszelkie elementy. Tych, jak widzicie, mamy całkiem sporo, a to jest ich pełna gama i przyjrzyjmy im się bliżej. Dostaliśmy oczywiście ładowarkę dla akumulatora. Jest uchwyt na ścianę z trzema uchwytami na nasze akcesoria, plus po środku wpinamy główną jednostkę. Tak wygląda główna rura, owinięta ładnie imitacją karbonu i taki design może się podobać. Jak widzicie, ona nie jest zginana, ale producent sprytnie pomyślał i dał nam końcówkę, która sprawi, że łatwiej będzie nam się dostawać w trudno dostępne miejsca. Stricte do trudnych miejsc mamy właśnie końcówkę szczelinową. Ta ma jeszcze ukryty fajny myk, bo po rozłożeniu nie dość, że staje się dłuższa, to jeszcze gumowa. Idąc dalej, mamy taką standardową dyszę i ta może mieć zarówno włosie na przodzie, jak i twardą końcówkę. Dobrze nada się do na przykład foteli. To jeszcze nie koniec, bo mamy jeszcze taką mniejszą uniwersalną dyszę, która sprawdzi się najlepiej na kanapach i zobaczcie, że jest jeszcze zakończona taką przezroczystą końcówką i tu jak sobie ją dociśniemy, to zostanie nam wytworzone podciśnienie, które jeszcze doda mocy ssaniu. Jest także duża, uniwersalna, ale z krótkim włosiem. Ona sprawdzi się najlepiej na powierzchniach płaskich, jak płytki czy panele. Od razu zwróciłem uwagę, że jest regulacja góra-dół i boki, więc łatwo powinniśmy nią manewrować w trudno dostępnych miejscach. Tu z kolei widzicie jeszcze dodatkowe duże koła, jako że to nasza ostatnia dysza i teoretycznie najlepsza. Ta ma dodatkowo na przodzie diody L E D, które doświetlają nam, co czyścimy i podświetlają brud. Zobaczcie jeszcze szczotkę, zarówno z włosiem, jak i gumą, a te dwa elementy są ułożone w literę V, co wierząc producentowi znacznie zmniejszy wplątywanie się sierści waszej kobiety czy zwierzęcia. Z boku mamy prosty system i wystarczy przekręcić to koło i możemy wyjąć ją, by na przykład umyć. Najważniejsza jest jednak jednostka główna. Ta wykonana jest naprawdę dobrze, zresztą jak wszystko, co otrzymaliśmy w zestawie. Spasowanie elementów jest wzorowe, nic tutaj w środku nie lata. Jeżeli chodzi o wagę, to ta będzie oscylować w granicy tysiąca sześciuset gramów, więc standardowo jak na odkurzacze pionowe. Pochwalić też trzeba zbiornik na kurz. zero przecinek sześć litra to już górna półka, więc sporo brudu tutaj nam się zmieści. System otwierania standardowy i prosty. Po przyciśnięciu guzika na froncie opada nam klapka i wtedy cały brud nam wypada do kosza.
Na spodzie mamy wyjmowalny akumulator. Na nim maksymalnie podziała odkurzacz sześćdziesiąt minut i w te dziewięćdziesiąt, które deklaruje producent, to nie wierzcie, od tego macie mnie. Z kolei w trybie turbo poodkurzamy około dziesięć piętnaście minut w zależności od nawierzchni. Z tyłu kolorowy wyświetlacz pokazujący procentowo stan baterii, a zielony, żółty i czerwony kolor poniżej będzie informował o mocy ssania. Co ciekawe, na górze mamy przycisk i po jego przyduszeniu i wtedy, gdy przyciśniemy spust, to R dwadzieścia będzie nam działał non-stop. W innym wypadku silnik załączy się jedynie wtedy, gdy będziemy trzymać cały czas ten włącznik. Jak się go zatem użytkuje? Na początku głośność. Ja w momencie nagrywania mam około dwadzieścia pięć decybeli, a po włączeniu Dreame ta wartość podskakuje o dodatkowe pięćdziesiąt oczek w wysokim trybie. Głośność zatem jednostki standardowa i na pewno wszystko i wszystkich Wam zagłuszy. Fajnie działa jego A I, bo w momencie wykrycia większego brudu sam zwiększy obroty silnika, aby wyczyścić dane miejsce jak najlepiej. Tutaj też przydaje się jego spora moc, bo pięćset siedemdziesiąt watów powinno sprostać nawet najbrudniejszym pomieszczeniom w domu. A co z ceną? tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych to sporo, ale w tym przedziale cenowym to naprawdę bardzo dobre urządzenie. Oferuje sporo końcówek, nienaganny design, użyteczne funkcje, jak i dobrą jakość wykonania. Również nie zawiedziecie się jego mocą, bo ta sprawdzi się w dziewięćdziesięciu pięciu procentach domostw. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.